Ahoj, to ja, Krzysztof Wysocki.
Cześć, tu syntetyczny Krzysztof. Zastępuje prawdziwego Krzysztofa, któremu bardzo popsuł się głos. Wróci do nas za jakiś czas. A teraz do rzeczy. Podcast Biznesu Bez Stresu, siódmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, odcinek sto pięćdziesiąty dziewiąty. Skromność przywódcy. Piszę ten tekst we wtorek, pierwszego marca. Nie wiem, jak sytuacja na Ukrainie rozwinie się w najbliższych dniach, tygodniach i miesiącach, ale wiem jedno, na kartach światowej historii zapisze się przywódca, jakich mało, prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski, zręczny polityk, znakomity mówca, człowiek, który nie tylko kulom, ale i kamerom się nie kłania. Jednak to nie medialne rzemiosło stanowi jego największy atut. Wśród wielkiej rzeszy bucowatych prezydentów, premierów, ministrów i różnej maści dostojników, których ego jest większe od miliona słonic, Zełenski wyróżnia się skromnością. To nią podbił serca Ukraińców, a teraz wzbudza zachwyt na całym świecie. Zazdrośnicy mówią, że to poza, P R-owa sztuczka, aktorskie rzemiosło komika. Cóż, od tego są zazdrośnikami, żeby tak mówili zalewani wodospadami własnej żółci. A ja wam powiem, co mnie przekonało, że Zełenski jest autentycznie skromny. Była to ta wypowiedź. Nie chcę moich zdjęć w waszych gabinetach, bo prezydent nie jest ikoną, idolem, ani portretem. Zamiast tego powieś zdjęcia swoich dzieci i oglądaj je za każdym razem, gdy podejmujesz decyzję. To jest esencja przywództwa, w którym nie chodzi o stawianie sobie pomników, ale o danie ludziom kompasu wskazującego właściwą drogę i pozostawienie im prawa do zdecydowania, czy tą drogą pójdą. Nie trzeba wojny, żeby być dobrym przywódcą. Wystarczy pamiętać o skromności i o służbie czemuś większemu od siebie, swojej rodzinie, swojemu zespołowi, swojej organizacji, swojemu krajowi. Bo nie chodzi o to, żeby ludzie bili ci pokłony, ale o to, żeby chcieli z tobą iść na dobre i na złe. Zostań patronem biznesu bez stresu. Patroni otrzymują e-booki, które są niedostępne dla nikogo poza nimi. Naprawdę warto zostać patronem biznesu bez stresu.